Witam serdecznie wszystkich spod znaku Skorpiona w tym rozkładzie kart Tarota na nadchodzący tydzień. Zobaczmy, co przyniosą najbliższe dni. Wy w międzyczasie, jak tego nie zrobiliście, możecie zasubskrybować kanał. A jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej. Cóż my tu mamy? Mamy głupca, mamy siłę, mamy króla denarów, mamy też szóstkę denarów i dziewiątkę dziewiątkę pucharów. Bardzo dobrze to widzieć, bardzo dobrze to widzieć. Mamy też piątkę tutaj buław i króla kielichów i siódemkę kielichów. Ok, czyli tak. E, mamy tak naprawdę takie trzy rzeczy, na które tutaj trzeba zwrócić uwagę. E, Pierwszą rzeczą jest to, że będziecie mieli całkiem dużo rzeczy, tutaj i piątka też była do tego, całkiem dużo rzeczy będziecie musieli takich zrobić w związku z kimś z waszej rodziny, z waszych bliskich, kogoś, kogo darzycie uczuciem, może też się trochę nim opiekujecie, albo w ogóle się nim opiekujecie, może to dziecko, wnuk, wnuczka, może młodszy brat, może rodzice, patrząc w drugą stronę, tak? Tutaj będzie trzeba trochę spraw załatwić w tygodniu w związku z tą osobą albo z tymi osobami, tak? I to, to nie tyle, że to będzie jakoś irytujące, denerwujące czy trudne, tylko po prostu będzie trzeba to wpleść w swój własny grafik, trzeba będzie no, poświęcić na to czas i uwagę, więc warto mieć to właśnie tutaj no, na uwadze. Więc tu jest taka jedna rzecz i tutaj nie widzę tego, żeby to było związane z czymś jakimś niepokojącym, złym, na szczęście, ale mimo wszystko trzeba będzie po prostu więcej tej uwagi poświęcić temu, niż to robicie może zazwyczaj. Może tutaj będą jakieś dodatkowe aktywności, które na przykład dziecko podejmuje i trzeba będzie właśnie tutaj się z nim może gdzieś przejść, dowieść, zawieść. Może właśnie też trzeba będzie na przykład mamę po, po, podwieźć do szpitala, odebrać ze szpitala, może nie wiem, czy z szpitala, mam nadzieję, że nie, tutaj nic takiego nie widzę, ale może jakiegoś lekarza albo do jakiegoś urzędu, tak, żeby pozałatwiać sprawy. Więc trochę tutaj kwestii będzie takich do pozałatwiania właśnie z tego typu osobą. Drugą sprawą jest to, że widzę tutaj, że te takie poza tym, te obowiązki wasze takie normalne, tygodniowe, to co z reguły z czym się borykacie w ciągu tygodnia, to widzę, że będziecie mogli podejść do tego na bardzo tak na spokojnie. Tutaj nie ma niczego, co by nagle wyskoczyło i wam popsuło te plany. Wręcz wydaje się, że nawet idąc tak całkowicie bez planu, tak po prostu sobie krocząc przez te dni nadchodzące, i tak wszystko będzie się udawało. I tak Nawet jak się pojawi coś do zrobienia, to i tak się Wam to uda całkowicie szybko tutaj, bez większego jakiegoś zastanowienia, bez większego jakiegoś planu, no, załatwić, zrobić i, i, i będzie dobrze, więc w pracy po prostu nie pojawi się żadna jakaś, nie wiem, przeszkoda, której nie dałoby się po prostu od ręki zrobić, tak? Więc no, będziecie czuć wręcz taką swoją sprawczość, że ojej, no naprawdę, no, z tym sobie poradziłem, z tym sobie poradziłem, a nawet zupełnie się nie przygotowywałem do tego, <laughs> więc no, będzie może tutaj trochę tego szczęścia w to wpisane, pewnie całkiem dużo, ale cieszmy się, jeżeli mamy szczęście akurat w tym, w takim jakimś okresie, który nadchodzi, no to cieszmy się, że to szczęście jest. A szczęścia będziecie mieć, moje drogie skorpiony, jeszcze więcej, bo tutaj widzę, że w tym tygodniu uda się Wam coś uzyskać, na co bardzo, bardzo liczycie. To może być szereg rzeczy, to nie muszą być materialne rzeczy. Szóstka denarów bardzo często mówi o materialnych rzeczach, ale może też mówić o kwestiach takich, które Was trapią, które Was martwią. Może się uda w końcu jakąś pozytywną decyzję dostać, albo uda się właśnie z tych materialnych rzeczy to można... Może uda Wam się coś uzyskać, jakąś dodatkową, może podwyżkę właśnie, albo jakiś dodatkowy przychód, albo, e, albo za to w drugą stronę, może chcecie coś kupić, a nie ma tego specjalnie, nie wiem, na rynku ostatnio trudno to dostać, a tutaj się okaże, że znajdziecie to, czego szukacie, tak? Więc tutaj naprawdę będzie taki promyk właśnie takiego całkowitego szczęścia, bo coś po prostu Wam się uda zrobić, coś się Wam uda zyskać, na co liczyliście albo staraliście się o to już od dłuższego czasu, albo marzyliście przez jakiś długi czas nawet, bo to mogą być tego typu rzeczy, to będzie po prostu chwila takiego naprawdę silnego, silnej radości z tego, że coś, coś się udało, udało się na czas i udało się tak, jak powinno się udać. Więc e, dlatego tutaj nie mówię, żeby tutaj było coś niepokojącego, na przykład tak jak wspomniałem o tej mamie, którą by trzeba było podwieźć do szpitala, raczej nie. Tutaj jak już to te takie rutynowe rzeczy, na przykład do lekarza by trzeba było zabrać. Ja, ja tylko mówię akurat tak przykładowo, przykładowo w tej sytuacji, a tutaj podkreślam, że nie ma żadnej tak naprawdę karty, która by sugerowała, żeby coś złego miało się w, w połączeniu z tym tutaj, w powiązaniu z tą sytuacją dziać. Więc nie martwcie się. To mam nadzieję, że nikt się, że nikogo te moje słowa tutaj nie zmartwiły za bardzo. Tak, moje drogie skorpiony, rozkład dla Was na nadchodzący tydzień. Mam nadzieję, że tutaj może trochę rozjaśni i pojaśni Wam też humor te, te informacje, które tutaj karty Wam przedstawiły. Mam nadzieję także, że spotkamy się przy następnym. Dzięki. Pa!